Witam serdecznie bliźniaki w tym rozkładzie kart Tarota na nadchodzący tydzień. Dowiemy się, cóż będzie się działo w tych nadchodzących dniach od poniedziałku do niedzieli. Mam nadzieję, że same dobre rzeczy. Tutaj stawiam te karty, wy będziecie mogli mieć teraz tutaj chwilę, żeby się zastanowić, czy nie chcecie dać lajka, zasubskrybować, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Więc to zawsze bardzo pomaga. Oczywiście sprawdźcie najpierw, czy rozkład z wami rezonuje. Zaczynamy od karty, która będzie wpływem zawodowym, czy też obowiązków waszych, tak? Czyli no, nie wszyscy pracujemy, niektórzy na przykład są na emeryturze, wiadomo, niektórzy mogą być na urlopie na przykład, tak? To tego wam zazdroszczę, ale karta czwórki denarów wskazuje na to, że to będzie spokojny tydzień. Tutaj nic nadzwyczajnego wielkiego się nie wydarzy, nie pojawią się jakieś, wiecie, nowe nadzwyczajne obowiązki, albo te, które już będziecie mieli, one nie będą jakoś, wiecie, aż tak bardzo krzyczały i wymagały od was tutaj aktywności i działania, tak? Więc to, co macie prawdopodobnie zaplanowane, uda się zrealizować normalnie, wszystko będzie szło wedle planu. Czwórka denarów właśnie mówi o tym, że wszystko będzie mniej więcej tak, jak powinno być. Tak, czyli stabilnie będzie. I to jeżeli chodzi o obowiązki w pracy, to nie znaczy, że na przykład będziecie mieli całkowicie labę w pracy, tak, i nic nie będziecie musieli robić, ale to, że no to, co powinno być, tutaj nie będzie ani odchyłu w jedną, ani w drugą stronę, więc będziecie mogli spokojnie zająć się tym, co macie do zrobienia. Kwestie finansowe. Karta Giermka Buław mówi o tym, że w tej sferze właśnie pieniędzy będzie tutaj możliwość no, wykorzystania tych pieniędzy na taką drobną rzecz, tak? Czyli no, tutaj bym zakładał, że to będzie jakiś drobny zakup, ale który wy chcecie, wy osobiście chcecie, bliźniaki, sobie zrobić, więc jeżeli no, planujecie właśnie, nie wiem, wyruszacie do sklepu po zakup ciuchów jakiś, nie wiem, są jakieś promocje czy coś takiego, idziecie, no to znajdziecie coś, co naprawdę wpadnie wam w oko, to może być coś takiego, czego nie zakładaliście, że chcecie kupić, tak? Ale i tak kupicie i będziecie z tego powodu zadowoleni. Więc okej, tu na szczęście też można powiedzieć, że nie ma żadnych niebezpieczeństw, dodatkowych opłat, wydatków, których byście się może nie spodziewali, które by miały się pojawić. Plany przedsięwzięcia. Tutaj ósemka mieczy. Nie do końca będziecie wiedzieli, czy jakiś wasz plan wypali w tym czasie, tak? Czyli możliwe, że będziecie tutaj umówieni z kimś albo na coś, tak? Na przykład, nie wiem, na czwartek, zakładam. No i tak naprawdę jeszcze przez ten poniedziałek, wtorek, możliwe, że nawet do czwartku samego nie będzie jakiegoś potwierdzenia, albo będziecie mieli przeczucie, że a tutaj jednak może to nie wypalić. I to niekoniecznie chodzi o to, że to nie wypali, no nie wiem, z czyjejś złośliwości, czy z czyjejś głupoty szeroko pojętej, tak? Czy nieogarnięcia, to może też nie wypalić, dlatego że może wam nie będzie pasowało ostatecznie to. Chociaż nie widzę tutaj, żeby pojawiły się jakieś dodatkowe wpływy, które by miały wam akurat pokrzyżować te plany, czyli że wy byście byli przyczyną tego, że coś nie dojdzie do skutku. Tu prawdopodobnie będzie to wpływ zewnętrzny i karty mówią też o tym, że prawdopodobnie tak najbardziej możliwe jest to, że to faktycznie dojdzie do skutku, tylko trzeba będzie założyć, że faktycznie będzie miało to miejsce, a nie panikować po drodze i na przykład odmawiać czegoś, jeżeli się pojawi jakaś zewnętrzna informacja, jakiś wpływ, że może jednak tutaj to się nie uda. Jeżeli chcecie, żeby do tego doszło, to dojdzie, ale nie będziecie mieli do samego tego dnia realizacji pewności, czy tak będzie. Tak? Jeżeli chodzi o przeszkody ewentualne w ciągu tego tygodnia, jest rycerz denarów. Rycerz denarów mówi o jakiejś informacji, która do Was dojdzie, tak, która będzie miała wymiar materialny, czyli to może być, wiecie, wiadomość o tym, że musicie może coś zapłacić, tak, albo że tutaj coś trzeba będzie właśnie z kwestią, nie wiem, może waszego mieszkania, może waszego samochodu, coś pozałatwiać, będzie jakaś informacja o tym. To prawdopodobnie będzie drobna rzecz. Rycerz denarów nie mówi raczej o specjalnie złych informacjach, tylko że coś trzeba będzie załatwić. Może zbliża się okres właśnie jakiegoś serwisowania, może zbliża się okres jakiejś zmiany. Tutaj będzie jakaś taka informacja. Ewentualnie może to też być właśnie informacja na taka ta niepokojąca, która by mogła spowodować, że wpadniecie w panikę, że coś wam tutaj się nie powiedzie, tak? Że ten plan, który macie, na przykład jesteście umówieni z mechanikiem, czy tam, nie wiem, z jakimś panem czy panią, którzy, nie wiem, kładą kafelki, bo macie remont akurat i jesteście umówieni właśnie na ten jeden dzień, a ona daje, ta osoba znać, że ona nie jest na 100% pewna, czy się uda, tutaj będzie troszkę kręcić nosem, ostatecznie się to uda, tak? Ale no ta informacja będzie powodowała ten wam niepokój, więc to może być ta przeszkoda. To jest taka drobna rzecz, która nie zmieni jakoś strasznie waszej sytuacji, ale może troszkę nabruździć, jak to się mówi. Kwestie zdrowotne, kwarta wisielca.
Będziecie mieli małe poczucie, że coś Was ewentualnie łapie, albo że coś jest tutaj, pojawia się w Waszym zdrowiu troszkę niepokojącego. I teraz tak, jeżeli faktycznie pojawiają się takie znaki, idźcie do lekarza, przebadajcie się, zróbcie sobie, nie wiem, testy krwi, cokolwiek. Coś, co jest związane właśnie z tą sferą, której ta niepewność będzie Was dotykała. Lepiej zrobić tak i potem, żeby wyszło, że nic nie jest i spać spokojniej, niż potem, wiecie, zrobić to za późno, nie? Nie chcę Was straszyć, ale jeżeli będziecie czuli jakąś niepewność, niepokój, lepiej chuchać na zimne, żeby faktycznie było zimne. <laughs> Jeżeli chodzi o kontakt z bliskimi, rodziną, przyjaciółmi, może ukochanym, ukochaną, partnerem, partnerką, mamy asa denarów, to znaczy, że coś uzyskacie od kogoś. Ja wiem, że to brzmi obcesowo, ja wiem, że to brzmi może troszkę strasznie, ale tak jakoś materialistycznie, nie? Nie, tu nie o to chodzi, że wiecie, tylko teraz dawaj, dawaj tutaj stówkę, nie? No, <laughs> czy coś takiego. Tu chodzi o to, że ktoś zrobi coś dobrego dla was, wyświadczy wam jakąś przysługę, jeżeli jej potrzebujecie, może będzie chciała wyświadczyć tę usługę osoba jakąś przysługę, nawet jeżeli tego nie prosiliście, no, ale w ten taki dobry sposób, a nie, że będzie nachalna i będzie się prosiła na siłę. Albo dostaniecie jakiś podarek, albo wiecie, taka przyjemna rzecz, która pójdzie w waszą stronę od bliskiej wam osoby. Coś dobrego, co idzie w waszą stronę. Dziewiątka denarów. Dziewiątka denarów mówi o takich szerszych procesach, które się dzieją w tle, których na przykład doglądamy. Może nie na co dzień, wiecie, to nie jest element waszych codziennych obowiązków, ale co jakiś czas trzeba na to zwrócić uwagę, bo to działa, tak? To działa gdzieś w tle i wy dokładacie starań, żeby to dalej działało, tak? Dobrym przykładem jest na przykład właśnie taki ogród, który czasami trzeba, no nie codziennie pewnie, no pewnie i takie ogrody są, ale no, trzeba tutaj doglądać, żeby wszystko, czy wszystko jest ok, żeby potem się nie okazało, że w międzyczasie zapomnieliście, nie wiem, podlać, albo że jakieś szkodniki się wdały i dałoby się tego bardzo szybko temu zapobiec, jeżeli by się trzymało rękę na pulsie. Tutaj widać sukces takiego dalekosiężnego planu, więc wy doglądacie tego dobrze i dostajecie informację zwrotną, że coś, co jest taką sprawą, którą budujecie przez długi czas, że to idzie dobrze. To nawet może być związane z takim przedsięwzięciem waszym Na przykład typowo osobistym, że jak chodzicie na jakieś zajęcia, tak, ćwiczycie, nie wiem, salsę powiedzmy, to się okazuje, że nagle wyjdą Wam kroki, których no, wcześniej nie mogliście specjalnie opanować. To znaczy, że coś, to Wasze ćwiczenie, praca w tym kierunku nie idzie na marne, się udaje i możecie liczyć, że będzie właśnie teraz jeszcze lepiej. I teraz rada kart, czy też pomocny wpływ, który pomoże w przeszkodach. Raczej bym powiedział, że to jest rada kart, gdzie giermek pucharów mówi o tym, ażebyście, tak, ażebyście pomyśleli też, czy by nie zrobić jakiejś przysługi, czegoś dobrego dla kogoś, kogo kochacie. Tak? Czyli tak jak wy coś otrzymujecie, tak wy może też zastanówcie się, czy może już dawno wasz partner, partnerka nie otrzymał, znaczy nie zrobiliście dla niego jakiejś fajnej, przyjemnej rzeczy, nie ugotowaliście kolacji takiej, której kiedyś gotowaliście na początku waszej relacji, albo żeby właśnie córce, synowi sprawić jakąś przyjemność, coś fajnego, no jakiś, nie wiem, może czekoladę kupić, no nie, ja nie mówię, że dorosłe dziecko, <laughs> takie powiedzmy 30-paroletnie, ja sądzę, że też się ucieszy z czekolady, ale wiecie, to trzeba skalować do tych potrzeb i do osoby, ale warto tutaj się zastanowić, czy jakiś fajny taki gest nie jest w tym wypadku taki w sam raz do zrobienia. Więc moje drogie bliźniaki, rozkład dla Was na nadchodzący tydzień. Mam nadzieję, że coś pojaśnił. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas. Jeżeli macie pytania do kart Tarota, chcecie się ze mną skontaktować, zapraszam poprzez moją stronę kosmatarot.com. Link jest pod filmikiem, tak jak zawsze. A mam teraz bardzo wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!